No, muszę powiedzieć, że zasłużone zwycięstwo Niecieczy. Tutaj muszę powiedzieć, że zespół bardzo dobrze, ładnie poukładany, doświadczony. Tutaj to doświadczenie na pewno miało decydujące znaczenie. Powiem tak, że mój zespół miał dosyć duży okres, gdzie grał dobrze i daliśmy się w bardzo łatwy sposób skontrować. I to miało ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o to spotkanie. Mieliśmy kilka sytuacji, gdzie mogliśmy wrócić do tego meczu, ale niestety dostaliśmy drugą bramkę. No, w takim okresie, kiedy znowu jakby odkryliśmy się, no ale szukaliśmy no, szansy osiągnięcia dobrego rezultatu, no ale niestety tutaj doświadczenie zespołu Niecieczy no, było jakby no, decydujące w tym spotkaniu.
RNP New Media.